Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj nagrywam dla Was Clean With Me. Rok temu, jakoś tak mi się wydaje, chyba w lutym dwa tysiące dwudziestego, nagrywałam dla Was odcinek, jak właśnie sprzątałam z Wami tą oto szafkę. Taki odcinek bardzo Wam się spodobał i pisaliście, że właśnie lubicie w moim wykonaniu Clean With Me. Ja przez rok w sumie nagrałam kilka takich odcinków e, timelapse, kiedy przyspieszałam Wam, jak sprzątam mój pokój, ale stwierdziłam, że czas znowu zrobić odcinek, jak sprzątam właśnie tą szafkę. Jest to miejsce, gdzie mam bardzo dużo rzeczy, naprawdę, i są tutaj kosmetyki, trochę też jedzenie, więc muszę to ogarnąć i nie chcę, żeby tutaj to jedzenie w sumie było z kosmetykami, ze świeczkami, z jakimiś dodatkami, innymi rzeczami, więc dzisiaj stwierdziłam, że razem z Wami zrobimy sobie taki mały porządek i po prostu pokażę Wam teraz, jak to wygląda przed. Ja tutaj w ogóle nie zaglądałam, więc zobaczycie, jak to naprawdę wygląda. Nie będę tutaj nic ściemniała, nic oszukiwała, także będziecie mi towarzyszyli. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodoba. Taki na luzie, możecie sobie wziąć coś do jedzenia, do picia albo na przykład sprzątać razem ze mną. Ja bardzo lubię oglądać takie filmiki, także em, na luzie zapraszam Was właśnie do sprzątania. Tutaj mam tą szafkę i ja mam jakby połączenie razem z biurkiem, bo wiecie, moje meble były robione tam na wymiar i to wszystko jest jakby połączone, a w tej szafce naprawdę mam dużo rzeczy, więc a teraz otwórzmy pierwszą część. Zobaczycie, jak to się prezentuje. Aż mi jest trochę wstyd, bo naprawdę ja mm, po prostu tutaj upychałam różne rzeczy i, i to nie powinno tak wyglądać. I czas na drugą część. No, tutaj jest trochę lepiej, szczerze przyznam. Tutaj też się dzieje niedobrego, to wszystko musi być uporządkowane, żeby mi też było lepiej, wygodniej, żebym wiedziała, gdzie wszystko jest. Zabieram się za to, będę Wam trochę pokazywała, czasami też będę coś tam przyspieszała, będę Wam może coś tam opowiadała. Zacznę może od e, tego. To jest jedzenie, które mi się nagromadziło. Czasami sobie coś tam podjadam w pokoju, więc to jest na przykład czekolada. E, tutaj są takie moje ulubione Kinder Hippo z urodzin, jeszcze kilka mi tutaj zostało. Kolejna czekolada, moja ulubiona, także z urodzin, tutaj niewiele zostało. I właśnie ja nie chcę, żeby to leżało z jakimiś kosmetykami i innymi rzeczami, więc chyba będę po prostu to musiała zanieść albo do kuchni, albo zrobię jakieś miejsce na to. Mam tutaj też jakieś e, lindory pojedyncze i batoniki, a także eh, jedzenie. Mm, dobra, nic się z niej nie stało. O tyle dobrze, że wiecie, ani nie prześmiergła, ani nic jej się nie stało od tego, że leży w takiej szafce. Dobra, jedzenie jest git. Mm, tu jest system wybielający. Ja zrobiłam to dwa razy. Dam temu chyba drugą szansę i po prostu będę systematyczna, bo to musi chyba być przez jakiś tydzień. Ale to jest w ogóle coś, co Zajmuje mi dużo miejsca i to jest w ogóle, muszę to komuś oddać. Ja to kupiłam z myślą o farbowaniu ubrań. W tamtym roku na kwarantannie był, była taka moda na robienie tie-dye na ubraniach, no i wszyscy testowali różne sposoby, wszyscy robili to tie-dye na TikToku, ale to nie działa. Totalnie tego nie używam, więc po prostu komuś to podaruję, bo mi się to nie przyda. Tutaj są też e, moje opakowania na laptopa. W sumie one mi są potrzebne, one są wygodne, fajne, więc później sobie je gdzieś położę. Tutaj mam nawet dzwonek do roweru, więc muszę go przyczepić do roweru. Nie wiem, dlaczego jeszcze tego nie zrobiłam, może dlatego, że było zimno i nie jeździłam na rowerze, ale wezmę, wezmę ten, ten, ten. Tutaj też jest mój e, case na telefon, a aktualnie na mój obecny mam tylko dwa case'y i tak na zmianę je noszę, ale ten jest naprawdę fajny, mimo tego, że trochę już mi tutaj się odbarwił, to one są fajne. Tutaj, e, okej, tutaj są świeczki, tea lighty, ale no, dobra, muszę to ogarnąć. To kiedyś było fajne. Aha, ale mnie zaświe... Ale mi się, ale mi się ciemno zrobiło przed oczami. Ja... O, zapach jakiejś świeczki. Ale... Ja nie wiem, co się dzieje. O kurczę, o, nie spodziewałam się tego. Nigdy mi się czegoś, coś takiego nie stało, że aż tak mi się w nosie zakręciło i mi się aż ciemno zrobiło przed oczami, bo po prostu chyba zapach tej świeczki. O! Ja nigdy nie miałam takiego uczucia! Mi wykręca nos, jak, jak to wącham. Nie, to jest git, to, to ten, ale ten zapach chyba jest zbyt mocny, dobra. Tutaj mam też jakiś rozwalony wosk, muszę to wyrzucić, bo raczej nie będę z tego korzystała.
Gets hard. Sometimes everything just gets harder.
Mało mi się trochę tego wszystkiego zrobiło i zdecydowanie te świeczki muszę gdzieś indziej położyć. Ja mam coś z nosem czy coś, ale zdecydowanie wolę takie zwykłe, wiecie, białe, bez zapachu. Mam tutaj też takie zapałki do świeczki i w ogóle muszę coś tutaj jeszcze umieścić, bo tego jest trochę mało, więc albo muszę dokupić sobie jeszcze takich właśnie wkładów, chociaż ja je rzadko używam, więc chyba muszę tutaj coś jeszcze przełożyć, także na razie to zostawiam. W ogóle to opakowanie niestety mi się lekko rozwaliło, zobaczcie. Ewentualnie to zakleję, okej, to jest dobry pomysł, zakleję to. Albo superglutem, nie wiem, coś z tym zrobię zaraz. A tutaj um, jest bardzo dużo kosmetyków i naprawdę powiem Wam, że to wszystko jest tylko i wyłącznie z kalendarzy adwentowych. Ja nie dość, że mam sporo takich swoich kosmetyków, wiecie, do pielęgnacji, których na co dzień używam w pełnowymiarowych wersjach, to jeszcze tutaj, zaraz się tym zajmę, po prostu jest tego tyle, że będę musiała sobie zostawić rzeczy, które chcę przetestować albo które chcę sobie zostawić, a pozostałe po prostu komuś dam. W tym pudełku są woski i muszę zrobić znowu, nie wiem, co się dzieje, dlaczego mój nos tak reaguje na to, muszę zrobić tutaj research zdecydowanie, ponieważ naprawdę niektórych wosków już nie będę używała, albo to są jakieś totalne końcówki, więc e, zaraz tutaj poprzebieram to wszystko.
How I'd rather do that
Tutaj do tego pudełka przełożyłam sobie moje ulubione woski, albo po prostu te jeszcze takie nieotworzone, a powyrzucam te albo które są stare, których już raczej nie będę paliła. Ja ogólnie teraz w ogóle raczej nie palę wosków, więc no, to była taka kolekcja sprzed kilku lat, kiedy miałam fazę na woski. Odeszłam od wosków dlatego, że po prostu miałam bardzo wybrudzone meble, ponieważ te woski się rozpuszczały, później chciałam wymienić, ten wosk był cały zachlapany tym wszystkim, więc no chyba woski nie są aktualnie dla mnie. Tutaj w tym pudełku, które się aż nie domyka, są case'y na telefon i przyznam Wam, że to jest moja kolekcja na poprzedni telefon. Niektóre posprzedawałam, ale do niektórych mam też sentyment, albo po prostu szkoda mi jest sprzedać, bo nie wiem, lubię je. O, tutaj na przykład na mój stary telefon, nigdy tego case'a nie założyłam, bo telefon mi się zepsuł.
I wanna be with you always.
Niestety na ten moment z bólem serca, mimo tego, że może chciałabym zrobić tutaj porządek, to zostawiam to na razie, ponieważ no nie mam co z tymi case'ami zrobić, też nie wyrzucę, ponieważ niektóre są ładne. Tutaj też e, stał taki dżem śliwka, w ogóle muszę go wziąć do lodówki, ponieważ go otworzyłam. On jest przepyszny. Teraz czas trochę tutaj posprzątać.
And it's the smile on your face.
Jeśli chodzi o to pudełko, to właśnie w poprzednim filmie mówiłam Wam, że tutaj mam wszystkie moje fanarty, jakieś listy od Was, kiedy miałam jeszcze skrytkę pocztową i również są tu takie jakby mm, jakieś karteczki od firm, jak czasami dostaję w jakichś paczkach, więc jest tego naprawdę tutaj dużo, ale jest to po prostu pudełko z niesamowitymi wspomnieniami. Kiedyś może Wam na jakimś filmie trochę pokażę, ale no na razie nie będę tego wszystkiego wysypywała, bo jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jak widzicie tutaj po boku to niezbyt ładnie wygląda, no ale mam telewizor u góry, więc jakieś kable niestety muszą być.
Wanna be with you always.
Teraz się zajmę tymi kosmetykami i po prostu przeniosę te, których raczej nie planuję używać.
Be with you always. Always. Yeah. You are my world in every place. Oh, oh, oh.
Tutaj są kosmetyki, które zostawiłam i raczej na ten moment nie będę ich używała, po prostu posprawdzałam to, czy chcę je. No i wyszło na to, że chyba tak średnio. Stwierdziłam też, że może jak będę robiła jakieś takie mini rozdanie na Instagramie, to dorzucę trochę tych kosmetyków, żeby po prostu Wam rozdać. Wydaje mi się, że tutaj oprócz tego dodam po prostu jakieś inne kosmetyki, które mam nieotworzone, a które czekają na przetestowanie. Teraz będę może trochę ucięta, ale przechodząc nieco niżej. No tutaj też jest sporo rzeczy, także muszę znowu zrobić przegląd. Tutaj mam na przykład balsamy do ciała, więc to na pewno sobie pozostawiam. Tutaj jakieś olejki.
You gotta listen up, listen up. There's not a thing that I can't get from you.
Boy, I don't need that much, need that much. How can I tell you what I wanna
Tutaj w tym pojemniku umieściłam sobie moje maseczki. Większość zajmują te takie z Foreo, które są do urządzenia. Mam naprawdę niewiele maseczek do twarzy, ponieważ już od jakiegoś czasu rzadziej ich używam. I mimo tego, że je lubię, to jakoś tak nie mam za bardzo czasu, żeby robić je na co dzień, więc po prostu to jest taka ostateczność.
go? Where it's always shining like the snow.
Tutaj kolejny pojemnik e, i także są rzeczy nieużywane jeszcze, nieprzetestowane przeze mnie.
Baby, there is a place where we can go, where it's always shining like the snow.
Teraz czas na przegląd świeczek. Tutaj moja nowa, której jeszcze nie paliłam, ale ma przepiękny zapach, więc ona zostaje oczywiście.
Be with you. Oh, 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 oh. Oh, I can't get enough, get enough
Tutaj także mam taki pojemnik z okularami jakimiś, na przykład do zdjęć e, i z takimi opaskami, także po prostu e, zaraz to przejrzę. O, tutaj jest jeszcze jedna świeczka, świąteczna. Hmm, dobra, zostawię ją, no bo wiecie, ładna jest.
things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, I need, I
Tutaj po boku są moje książki, więc w sumie powiem Wam, że to w miarę jest uporządkowane. Tutaj jest jeszcze jakaś opaska.
go where it's always shining like
Tego nie będę przestawiała z tego powodu, że to tutaj dobrze jest rozmieszczone i podoba mi się taki układ. To są książki po prostu, które e, nawet lubię. Są tutaj też lektury albo takie, które po prostu mają dla mnie jakiś sentyment.
where it's always shining like the snow. Listen to your heart,
Zobaczcie, tutaj nam się zrobiło tak pusto, więc muszę na pewno umieścić jeszcze to.
be with you. Oh, oh. You can buy your way into my heart.
Jedzenie jest, wiecie, na trudne momenty, kiedy po prostu będę chciała sobie coś przekąsić. Zaraz jeszcze tutaj wszystko ogarnę i do Was wrócę, bo naprawdę mam tutaj lekki bałagan. Minęło trochę czasu i wydaje mi się, że już skończyłam i udało mi się tutaj zrobić e, porządek, wszystko ułożyć tak, aby po prostu było mi wygodnie. I teraz e, wychodzę z takiego założenia, że chyba będę musiała po prostu robić to co kilka tygodni, miesięcy, aby mi się to, wiecie, nie nazbierało. E, Także zaraz Wam tak pokrótce pokażę z bliska. E, W sumie jestem bardzo zadowolona, że mi się udało, że zrobiłam to trochę poniekąd razem z Wami. No i teraz już jest czysto, fajnie, wszystkie rzeczy są na miejscu, więc jestem zadowolona i Wam także polecam, motywuję Was. Możecie tak właśnie swój czas wykorzystać właśnie na posprzątaniu jakiejś części w Waszym pokoju albo mieszkaniu, w domu.
I've been thinking you don't really know a thing About you and I. I see you hurting, but just to conceal it with a smile.
Także kochani, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dziękuję Wam za poświęcony na oglądanie czas. Buziaki. Pa, pa!
But what up? Or was I not the one you dreamt of? No, no, no.